Kacper, chodź na dół natychmiast i nie ma, że nie mam. Dla ciebie dobrą wiadomość.
Zara przyjdę, muszę coś zrobić.
Nie teraz, masz teraz zejść na dół natychmiast.
No dobra, nie, drzyj japy, już idę. No jakie masz? Tam wiadomości do na dzisiaj.
Wyprowadzamy się do mojego męża i pakuj się, bo jutro lecimy samolotem.
Okej, już idę. Dobra, tylko muszę wziąć walizkę i plecak na wszelki. Dobra, już się spakowałem, mam nadzieję, że będzie fajnie. Schodzę na dół. Dobra, ciekawe gdzie. Totka jest mama, czekam już. 10 minut. O, jesteś w końcu.
Zaraz mój mąż powinien być swoją fureczką.
Okej.
Wsiadać?
Są na Nowym Jorku.
Idźcie do domu. Ja wezmę wasze bagaże do waszych pokoi.
Idą do domu.
Nie no, dom marzeń normalnie. Zawsze chciałem taki mieć.
Suń dupę o jacie gacie, ale chata normalnie jak z kosmosu, wow.
Ech, dobra, tylko gdzie jest mój pokój?
Ja cię zaprowadzę do twojego pokoju. Mój szanowny bracie,
Nie, bo ja mój kochany bracie.
nie chcesz się ze mną kłócić, ty kiełbaso jedna.
Wypad ty, chłopczyco jedna.
Ja przynajmniej nie latam jak mucha za gównem. O, uwaga, śpiąca królewna się obudziła. Aha.
A co to za przystojniak?
Na pewno nie, czer twój glamour to gówno.
Ty jesteś pick me girl, haha.
Zapomniałaś, że nie, to jestem twoim lustrem. Czy co, kurde?
Uwaga, królowa, to bad boy, haha.
Zamknij się, misiu, a co to za chłopak? Czy to jest mój sen?
No właśnie nie.
Ja tu jestem najstarsza. I on powinien być mój, bo to na pewno jest z tego samego rocznika.
Patrzcie, czyż to nie jest nasz nowy brat?
No tak, a co? Mam ci kupić okulary?
Zamknij się, Chemosie, ja tu jestem najstarsza.
No i patrzcie co. Zrobiłyście przez to, nie mam widoczku ładniejszego od was.
No bo to przez ciebie, niedźwiedziu. Chyba się ciebie przestraszył. I że strachu uciekł od ciebie.
Dobra, cicho.
W końcu znalazłem swój pokój, tyle jest tam dziewczyn, że aż w głowie się nie mieści. Cześć, czy masz ze mną pokój?
Nadia kiwnęła głową.
Okej, czy jesteś nieśmiała? Jak tak, to cię zostawię w spokoju. Jak będziesz chciała, to się odezwiesz. Ogólnie jak się nazywasz?
Nazywam się Nadia, tylko że jestem zbyt nieśmiała, żeby się odzywać.
Ładne imię, ja jestem Kacper.
Śliczne imię ogólnie. Tamte dziewczyny to moje siostry. Jest nas szóstka, tylko nie dostań kropka zawału. Jak będziemy tam, wszystkie razem.
Okej,
Dzieciaki, chodźcie na kolację.
Dobrze, idziemy.
Tato, czemu mam tak mało jedzenia?
No bo tak ma być u tyle.
Córciu, nałożyć ci jedzenia?
Jej nie nakładaj. Lepiej mi nałóż, bo jestem głodny.
Nie pytałam cię o zdanie, tylko ją pytałam.
Tak proszę, jestem droba głodna od jednego kropka tygodnia, proszę.
Dobrze.
Jej nie nakładaj. Ona nie jest głodna, tylko kłamie.
Ale i tak jej nałożę.
Nie, ona nie może jeść, bo ma dietę.
Co ty wymyślasz? Jaką dietę? Ja już nie jem i nie jestem głodna.
Idę dać jej na to, co zasłużyła do sobie gówniara jedna.
Nie rób tego, ona jest głodna dopiero. Do ciebie to dotarło. Każdy musi jeść.
Fajne bajeczki mi tu opowiadasz.
Odpuść jej, misiu.
Tym razem macie obojga farta.
Zawsze jestem traktowana. Jakby mnie nie miało tu być, odkąd mama stąd odeszła, wszystko się zmieniło. Tata mnie nie kropka nawidzi, a nawet siostry. Zazdroszczą mi, bo mam pokój z Kacprem. A co jeżeli oni mnie nie chcą, a może cały świat mnie nie chce? Jestem głodna już tydzień, cała szkoła mnie nie lubi. A może jakbym uciekła z domu, to by wszystko się zmieniło. Jestem po prostu przypadkiem i kropka gównem, którego nikt nie chce przyjąć.
Hej, dlaczego płaczesz? Czy to dlatego, że tata nie chciał, żeby mama do i nałożyła jedzenie?
Nie to chodzi o co innego, nie. Przejmuj się mną. Jestem nikim po prostu. Dzięki, że mam ciebie.
Jeśli coś się dzieje, masz mnie, to cię obronię, okej?
Spoko, trochę gorąco mi jest, aż nawet za bardzo, puść mnie.
Nigdy cię nie puszczę, jesteś tylko moja na zawsze.
Proszę, puść mnie, muszę do kibla.
Idziesz ze mną, ja cię nie puszczę.
Hej, co robicie?
Przytulamy się, bo jesteśmy rodzeństwem. To normalne, prawda?
Ech, zakochałeś się i nie chcesz, żebym cię wydała.
Proszę,
Nie zdradzaj tej tajemnicy, bo nie chcę, żeby było wszystko droknajaw, okej?
Nie ma problemu. Nadia, coś chciałaś, prawda? Śmiało mów.
Ona chce bardzo pić, przynieś wodę.
Nie pytałam cię o zdanie, tylko te Nadia.
pomóż mi, proszę.
Ej, kto ma ochotę na jakieś jedzenie?
Ech, nie mogę z tobą, może innym razem przyjdę.
Teraz cię ukaram.
Czyli to był tylko sen? Uciekam stąd, chyba ten dom jaki jest nawiedzony, jakiś chyba. Uciekam do lasu, pójdę na ulicę Bąkową.
Jezu, jaki miałem dziwny sen, tak ogólnie.
O czym, bo ja o tym, że ty mnie przytuliłeś, a mi było gorąco i nie chciałeś mnie puścić. I potem siostra przyszła i jak wyszła, to chciałeś mnie ukarać.
Miałem ten sam sen, tylko że niedokończony.
Zaraz przyjdę.
Może znajdę jej pamiętniczek z troka sekretami se poczytam. Ciekawe, jakie sekrety ma. Dobra, zaczynamy. W sumie to jej sekrety. I ja nie mam prawa wiedzieć. Ale co tam se zaryzykować? Hehe. Drogi pamiętniku, od jakiegoś czasu mój tata Staje się bardziej podejrzany. W nocy wychodzi na długie wyprawy i wraca zawsze zmęczony. Odkąd mama odeszła, nawet ciekawe. Nie, jest dobra. Lecimy do dalej. Drogi pamiętniku, od jakiegoś czasu zakochałam się w Kacprze. Nie wiem dlaczego, ale mi się spodobał, nie wiem, jak mu to wyznać. Ale na pewno mnie nie zechce, bo jestem atencjuszką. Oraz wyglądam gorzej niż ropucha. O nie, zaraz przyjdzie. Słyszę te kroki, muszę jak najszybciej schować ten pamiętnik. Uff, ale mam tylko farta, mam nadzieję, że się nie skapnie. Udaję, że tego nie wiem i potem jej powiem prawdę. Jestem zestresowany.
O, moja śpiąca królewna wstała, hehe. Idziemy na dół?
A po co tak to ogólnie, jak po jedzenie to okej.
Chciałam coś obejrzeć, ale innym razem. I ogólnie idę po jedzenie i zaraz przyjdę i nie grzeb mi w rzeczach, okej.
Okej. Ej, chyba się w niej serio bujam, ale też się wstydzę to powiedzieć. My oboje nie wiemy, jak to tak sobie powiedzieć. Trudna sprawa, he. Dobra, poczytam sobie dalej w pamiętniczku. Drogi pamiętniku, od jakiegoś czasu chcę uciec z domu, bo nikt mnie nie lubi i nienawidzi. Tata chce mnie ciągle karać oraz dostaję mało jedzenia. Trochę to dziwne. Mówi mi, że nie starczy dla całej rodziny, skoro sam żre po nocach całe jedzenie i zwala na mnie, a siostry się na mnie patrzą jak na tą najwinniejszą. Trochę to dziwne może. Wtedy się to działo. Ale pytanie, czy ona to napisała teraz, czy przed chwilą, wczoraj, kilka godzin temu. Czy o co tu chodzi?
Ogólnie nigdzie tu nie mogłam znaleźć chipsów lub coś w tym stylu. Chyba tata nam zjadł, hehe.
Mi mama wyjada kropka jedzenie i potem tak mówiła, czemu wszystko zjadłeś, to miało być na jutro.
No cześć, Nadia, a co to za kretyn?
To jest mój nowy brat i nie wyzywaj go spokojnie, to nie jest porywacz.
Chyba twój przyszły drok mąż już was shipuje. Pasujecie do siebie. Bardzo.
Tylko nie mów rodzicom, bo nas zabiją.
I tak nie jesteście krok prawdziwym rodzeństwem. Nie urodziliście się razem. Więc czemu mają mieć problem? Heh.
No prawda, ale rodzice to różnie reagują. Więc co mam to na to poradzić?
Jeżeli będziecie chcieli krok ciągi dalsze, dajcie like, krok i suba. I to na tyle, papa.